Dzień dobry, witam na kanale Ada Terapeutka Duszy i zapraszam byki, osoby urodzone w znaku byka, żebyście razem ze mną zobaczyły, drogie byki, jakie energie, jakie potencjały, jakie możliwości mogą do Was przyjść w grudniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To jest czytanie ogólne, weźcie zatem tylko to, co z Wami rezonuje, a jeżeli ktoś chciałby prywatne czytanie, horoskop lub inne jakieś działania magiczne, zapraszam do kontaktu. Dane kontaktowe znajdziecie w opisie filmu. I już tutaj wyskoczyła, dosłownie wyskoczyła trójka mieczy i zaczynam od sfery materii, pracy, finansów, materii szeroko rozumianej jako, jako sprawy takie codzienne, to co się po prostu z materią wiąże, ale co wynika z tego, że po prostu żyjemy i z tą materią mamy styczność. Zatem z korzyścią dla wszystkich, bez szkody dla nikogo. Zobaczymy, co też byki mają tutaj usłyszeć. Oprócz tego, że jakaś e, trudna być może decyzja e, przed Wami, no ale będzie to konieczne. Natomiast poradzicie sobie bardzo dobrze e, z tą decyzją, wyciągniecie odpowiednie wnioski i to Wam przyniesie zadowolenie, to Wam przyniesie poczucie dobrze spełnionego obowiązku, chociaż ta sfera materialna może Wam jednak w grudniu przysparzać, drogie byki, zmartwień. Wy tutaj ewidentnie nad czymś myślowo pracujecie, gdzieś siedzicie w głowie, coś Was tutaj męczy, dręczy i stanowi przedmiot po prostu waszego nieustającego, być może nawet zamartwiania się. I to może być związane właśnie z jakąś decyzją, która nie jest Wam na rękę, nie jest po Waszej myśli, ale trzeba ją po prostu będzie podjąć. Może to dotyczyć pracy, że zostaję w jakiejś pracy, która no nie do końca jest dla mnie. Może muszę coś takiego kupić albo w coś zainwestować, co zupełnie nie było w moich myślach, nie było w moich planach. Ty sobie to zracjonalizujesz, ty sobie z tego wyciągniesz wnioski i powiesz, dobrze, to tak właśnie powinno być, tak miało być i pójdziesz dalej.
Pójdziesz dalej, zupełnie nie w swojej byczej energii, bo tutaj nie ma energii ziemskiej, są energie powietrzne, jest energia też emocji, zatem wy nie jesteście w sprawach materialnych, w swojej statecznej, stabilnej energii byka, tej ziemskiej, no ale nie zawsze życie daje nam pomarańcze, czasami daje nam cytryny i to właśnie chyba jest taki miesiąc dla Was, drogie byki, gdzie Wy po prostu będziecie usilnie próbowały sobie tutaj zracjonalizować, wytłumaczyć, że tak, tak właśnie to jest dobrze, tak to powinno być, tak to powinno wyglądać, więc ja po prostu idę, robię to, co do mnie należy. Nawet może być, tak jak powiedziałam na początku, może być taki okres, czas, tydzień, dwa w grudniu, że Wy nawet będziecie zadowolone, zadowolo-, zadowoleni z tego, co się dzieje w tej Waszej pracy, ale już końcówka grudnia to jest czas, kiedy znowu mogą dopaść Was po prostu zarówno myśli, które jeżeli im pozwolicie, podkreślam, jeżeli im pozwolicie, to one mogą zawładnąć Waszym umysłem, a pamiętajcie, że karty pokazują możliwości, nie karty decydują o Waszym życiu, tylko Wy sami jesteście tymi, którzy mają wpływ na swoje myśli. No i zapytam jeszcze w Waszym imieniu, co tutaj zrobić, żeby nie poddawać się tym myślom, które Was mogą wręcz przygważdżać. Wy możecie się zamartwiać, a wiedzcie o tym, że dziewięćdziesiąt ponad procent zmartwień, naszych przewidywań, takiego czarnowictwa, to nigdy się po prostu nie sprawdza, nie, nie przychodzi do nas tak naprawdę w realnym życiu i tutaj macie na to odpowiedź. Wyjdź, byku, z tego zamartwiania się, z tego poczucia bezsilności, ale to jest takie poczucie bezsilności, yy, że ty myślisz, że sytuacja jest bez wyjścia. Nieprawda. Sytuacja jest jak najbardziej taka, z którą ty z pewnością siebie możesz po prostu sobie poradzić, możesz stawić jej czoła i jeśli tylko nie pozwolisz tym myślom w głowie się rozhulać, to właśnie energia króla buław mówi o tym, że Po pokonaniu tych jakichś wątpliwości, zmęczenia być może psychicznego, jeszcze na koniec roku, na koniec grudnia z ogromną energią pozałatwiasz wszystkie sprawy, stawisz czoła tym wszystkim obowiązkom, wyzwaniom, bo to jest energia kogoś, kto z pewnością siebie, nieustraszenie wręcz powiedziałabym, robi różne rzeczy, a ty już masz pewne kwestie przemyślane. Ty już wiesz, że może to nie jest najlepsze rozdanie dla ciebie, ale będziesz wiedzieć, jak postąpić, co zrobić, żeby po prostu, jak to się mówi, wyjść na swoje w grudniu, drogi byku. No i zobaczymy, co tutaj w sferze emocji, relacji może do ciebie przychodzić. Może, choć nie musi, bo pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, zatem nie wszystko musi do Was przyjść. Emocje, relacje takie bliższe, relacje dalsze, znajomi, przyjaciele, rodzina, może i współpracownicy, ale też i partner, mąż, żona, partnerka, kto tam u Was jest. Z korzyścią dla wszystkich, bez szkody dla nikogo, co dla Was, drogie byki, na grudzień. Na grudzień dwa tysiące dwudziesty piąty i rycerz kielichów. Ten rycerz kielichów Wam tutaj towarzyszy już też w sferze materii, no i pojawia się w relacjach obok królowej kielichów, więc będzie to czas zadowolenia, będzie to czas spełnienia takiego uczuciowego, bardzo taki miły, przyjemny czas, choć może być też moment taki, który powiedziałabym, że może wynikać właśnie z tego, że coś Was będzie trapiło, coś Was będzie frustrowało, martwiło w tej sferze materialnej. To może być chwilowo, bardziej nerwowo, ale jeżeli uporasz się właśnie z tymi trudnymi myślami, z tą nerwowością, to tutaj energia Królowej Pentakli, czyli Małej Cesarzowej, razem z tym Królem Buław, to tworzy taką energię poczucia właśnie uziemienia, poczucia sprawczości, czyli tego wszystkiego, co byki lubią, że jest dostatnio, że jest bezpiecznie, że naprawdę nie ma się czym martwić. I w tych relacjach tutaj wy nie macie się czym martwić. Wszechświat nad wami czuwa. Wy możecie też być pod wpływem większej intuicji, pod wpływem też takich energii, które Mogą Wam coś przekazywać w snach, w spotkaniach, jakichś zdarzeniach synchronicznych. Dla niektórych z Was to może oznaczać również jakieś zwiększenie sensytywności odbioru bardzo delikatnych przekazów ze strony wszechświata albo od przodków. Natomiast tutaj generalnie macie powody do zadowolenia, do radości, do czucia się kochanym, kochaną. Niektórzy mogą wręcz jakby uzyskać potwierdzenie, że jesteście tą wybraną, kochaną osobą i jeżeli tylko nie, jak to mówią, nie puszczą Wam nerwy, to zakończycie rok, zakończycie grudzień w swojej ziemskiej, pełnej spokoju, stabilności, energii. Tak więc Wy, byki, macie tutaj bardzo taki, powiedziałabym, fajny przekaz, jeżeli chodzi o sprawy, zwłaszcza prywatne sprawy dotyczące relacji, emocji, bo tutaj, jeżeli nawet dojdzie do jakiegoś konfliktu, czy to wy sami komuś coś po prostu powiecie pod wpływem impulsu, pod wpływem napięcia emocjonalnego, o, o parę słów za dużo, to szybko sprawa zostanie rozwiązana, wróci do równowagi, wróci do harmonii, wróci do tego, co lubicie, czyli po prostu spokojnego życia i naprawdę bardzo dużo, bardzo przyjemnej energii, takiej pełnej miłości, zrozumienia i opieki. Jeszcze raz podkreślam tę opiekę ze strony wszechświata, być może waszych przodków, być może osób, które już są tam po drugiej stronie, które wami będą się opiekować nie tylko w grudniu, ale myślę, że cały czas się wieloma bykami opiekują, więc tutaj może y, mogą być jakieś trudniejsze momenty, natomiast wy sobie z tymi wszystkimi doświadczeniami, sprawami, relacjami świetnie poradzicie. Tak więc, drogie byki, w grudniu nie dajcie się złym nastrojom, nie dajcie się ponieść nerwom, nie dajcie się ponieść jakimś trudnym myślom. Znajdźcie ukojenie i znajdźcie taki punkt podparcia, powiedziałabym, w waszych bliskich, tych bliskich relacjach, bo te osoby z tego waszego bliskiego otoczenia, które wam dobrze życzą, które was kochają, one będą dla was bardzo mocno wspierające, więc odnoście się do tego właśnie, co macie, do tego wsparcia, w życiu prywatnym. I co jeszcze macie wiedzieć, to za chwileczkę zapytam kart wyroczni, jakie przesłanie, być może też podpowiedź dla Was na grudzień tutaj, drogie byki, ma być przez Was wysłuchana. Podsumowanie, rada albo przesłanie dla byków na grudzień dwa tysiące dwudziesty piąty. Co też byki jeszcze mają usłyszeć? Co może Was w jakiś sposób może ukierunkować? No zobaczcie, macie tutaj obfitość. To jest karta obfitości, to jest karta poczucia właśnie takiego, że wszystko się dzieje po coś, że nawet jeżeli gdzieś tam po drodze będziecie napotykać jakieś trudności, to zobaczcie, to jest też y, y, królowa Pentakli, wasza królowa, mała cesarzowa, zapowiadająca obfitość. Y, I jeszcze raz podkreślam, jeżeli nawet w sferze materii, w sferze finansów, czy też y, życia zawodowego gdzieś tam coś Was będzie niepokoić albo y, sprawiać Wam trudność, zwracajcie się do tego y, szczęścia, do tego bogactwa, które jest w Waszych bliskich, jest w osobach, które Wam dobrze życzą. I tutaj naprawdę ten grudzień będzie dla Was pełen obfitości, jeśli nie materialnej, chociaż też prawdopodobnie, jeżeli pójdziecie za energią króla buław i będziecie działać z bardzo dużą energią i stanowczością, to będziecie czuć się spełnieni, szczęśliwi w ogóle ze swojego życia, czego ja Wam, zwłaszcza tej obfitości, z całego serca życzę i gorąco Was pozdrawiam.